Cześć, witam Was serdecznie w Super Challenge'u, czyli w Pajacyk Challenge, do którego nominowała mnie Ewa Red Lipstick Monster. No i tyle od Was dostałam informacji, że Ewa mnie nominowała. Dzięki, że odpowiedzieliście na jej prośbę, bo inaczej bym nie wiedziała, że musiałam odpowiedzieć. O co chodzi w challenge'u? W challenge'u chodzi o to, że ja skaczę, robię pajacyki przez całe 2 minuty. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzę. A Wy przez 2 minuty klikacie w linki, dzięki którym możecie pomagać. Ja pamiętam, że w takie linki, w pajacyka, w jego brzuszek pusty klikałam już na informatyce, chyba w szkole podstawowej, w gimnazjum na pewno. Chodzi o to, że na dole zamieszczę listę linków, w które wchodzicie, a sponsorzy płacą za klikanie w nie. Także wasz prawie zerowy nakład pracy, a możemy pomóc, także pomagajmy, czemu nie? A ja zabieram się za skakanie. Ewa odpowiadała na wasze pytania, a ja też nie chcę, żeby było nudno, więc postaram się w 2 minuty streścić wam mój dzień, bo już mamy wieczór. Także odpalam stoper i lecimy. Także ja mam już odpalone i opowiem wam, co dzisiaj robiłam. Więc wstałam rano o godzinie 8, co w sumie troszeczkę się wyspałam. Wstałam, wypiłam kawę, nie jadłam w sumie śniadania i od razu wyruszyłam w drogę. Chciałam powiedzieć, że miałam dzisiaj wolne. Wyruszyłam w drogę. No i droga trwała 10 km wzdłuż rzeki. Uwielbiam spacerować wzdłuż rzeki, bo jest bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo ładnie pachnie takim, wiecie, mułem, rybą. Także to jest na pewno plus Dublina, to, że jest nad rzeką. No, także spacer trwał 10 km. Powiem wam, że trochę się zmęczyłam. Był to marszobieg. No, wróciłam do domu. No, to będzie mój przerywnik. Wróciłam do domu i odpaliłam sobie program Chodakowskiej. Poćwiczyłam skalpel 2 i to już było południe. Umyłam się, zjadłam śniadanie. Na śniadanie dzisiaj miałam pudding chia z owocami. Jeszcze nie było południa. Wzięłam prysznic, umyłam głowę, wyszłam na miasto. Na miasto wyszłam na zakupy, żeby zrobić obiad, kupić szampon, który mi się skończył. Ale szybko, jak przyspieszam. Po szamponie, nie po szamponie. Po mieście wróciłam do domu, zjadłam zupę. Zaczęłam robić zupę, zjadłam zupę kalafiorową. Może nie powinnam gadać, tylko szybko skakać. Zupa, zupa, zupa. A po zupie? Co było po zupie? Komputer. A potem stwierdziłam, że muszę iść do was i nagrywać filmiki. Właśnie skończyłam nagrywać. Zostało mi jeszcze trochę poskakać. Skaczę już 20, 19, 18 sekund, więc przyspieszę.
Dziękuję bardzo. O! Zmęczyłam się, nie powiem. Myślę, że jakbym nie gadała, to bym się tak nie zmęczyła. Wyszło, nie zatrzymałam się. Pewnie zwolniłam 10 razy. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy się my dobrze bawili, wy dobrze bawili i razem wszyscy pomagali. Także teraz wszyscy wchodzimy w te linki na dole, klikamy i pomagamy. A ja muszę jeszcze kogoś nominować w tej mojej zadyszce. Ewa nominowała po wrocławsku, więc ja zacznę po dublińsku, czyli nominuję Dominika, Operator TV. No i żeby Dominikowi nie było smutno, to nominuję też Agę. Będzie wam razem wesoło i przyjemniej. Możecie to nawet zrobić w jednym filmiku, jak chcecie. To już od was zależy. Nominuję osobę, która na pewno chętnie pomoże, bo pomagać lubi, czyli Lolę. I nie wiem, czy Aga i Dominik to dwie osoby, czy jedna. Niech będzie, że Aga, Dominik mają osobne kanały i Lola. Także idziemy dalej z pomaganiem. Mam nadzieję, że poklikaliście. Nie musiało wam się podobać. Ważne, żebyście poklikali w linki i pomogli. Ja uciekam w końcu dziś odpocząć.